Barka. Mając piętnaście lat kapłaństwa, byliśmy na audiencji Ojca Świętego, wtedy zaczęła się już jego choroba Parkinsona. Ojciec Święty przyszedł i dwa razy ręką, w której trzymał laskę, uderzył o framugę ściany i wszystko przeszło. Ksiądz kardynał Dziwisz mówi tak: macie go na godzinę i nie zamęczcie go. No i Ojciec Święty z każdym z nas porozmawiał, zrobiliśmy zdjęcie i Ojciec Święty mówi, a zaśpiewacie coś? A ja mówię, Ojcze Święty, no zaśpiewamy barkę. Zaśpiewajcie. Zaśpiewajcie barkę. Ojciec Święty podszedł do nas i mówi tak, pięknie śpiewacie. A ja mówię, Ojcze Święty, całą drogęśmy ćwiczyli. A ciebie już poznałem, ty od Hojdysa kpiasz. <laughs> No, ale teraz wrócę do tego, co Ojciec Święty dzisiaj powiedziałem na koniec, niech to, jak mówi Jan Paweł drugi, to na dzisiaj wystarczy. W dzień inauguracji swojego pontyfikatu Ojciec Święty nas właśnie prosił o tę modlitwę apelu jasnogórskiego, modlitwę Anioł Pański, żebyśmy o nim pamiętali. Dzisiaj Ojciec Święty jest w niebie, stawia się za nami i mnie to jego polecenie chybaśmy dobrze zrealizowali, bo rzeczywiście Polacy odmawiają e, Anioł Pański, e, odmawiają, śpiewają apel jasnogórski. I zauważyliście, Ojciec Święty Franciszek też ciągle mod-, e, mówi o tym, żeby się za niego modlić. Właśnie dzisiaj wydał tą encyklikę. I wczoraj na audiencji środowej też powiedział do Polaków, żeby się modlić. Prawda? I zawsze do Polaków się zwraca, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. I na zakończenie już odchodzi, mówi, aha, papież Franciszek mówi, ale nie zapomnijcie się za mnie pomodlić. Tak? Więc pomodlimy się teraz wszyscy wspólnie za Ojca Świętego, papieża Franciszka, za wszystkich biskupów kapłanów, za tych wszystkich, którzy tutaj się spotykają, za pana dyrektora. Ja powiedziałem mu dzisiaj na ucho, jak żebyście grali tutaj właśnie Bocellego, powiedziałem na ucho do pana dyrektora, że ja mam takie powiedzenie, to jest tylko moje, to jest przekręt włoskiego, pan był długo we Włoszech, ja wiem o tym, ale ja mam takie powiedzenie, że jest classico pontifico. I dzisiaj przychodzę do, do księdza kardynała, jego sekretarz mówi, o, classico pontifico przyjechał. To jest takie moje. I właśnie to, co pan dyrektor tutaj robi, to naprawdę jest classico pontifico. Związane z, z, z Ojcem Świętym, ta, ta kolekcja cała, to jest niesamowita sprawa. A druga sprawa, to, że są tutaj takie spotkania. To jest coś pięknego. Coś pięknego. A was, moi drodzy, jak dam radę, organizuję w Libiążu zawsze choinkę papieską, to już wspominałem. I tam przyjeżdżają zespoły góralskie z Podhala i też ja tych górali podziwiam, bo to od takiego małego do takiego dużego, prawda, przychodzą. I takie ostatnie zdarzenie też przed apelem jasnogórskim to było y, przy choince papieskiej w Kurii. Był taki chłopczyk z Podhala, który zawsze życzenia na końcu składał księdzu kardynałowi. Rzucał tę obstę na szczęście, na zdrowie, na to, Boże, no i tak, żeby i ojcu święty, księdzu kardynałowi takie różne życzenia składał. I potem ksiądz kardynał podchodził do niego i tak, a jak ty masz, chłopczyku, na imię? A mówi, jestem Robert. A, a skąd żeś ty jest? A mówi, ja jestem Jego eminencjo mówi z Podhala, mówi z Cyrwiennego. Mówi, a co, kim byś ty chciał być? A on mówi, a ja eminencja to bym chciał być aktorem. A mówi, jak to aktorem? A gdzie byś tym aktorem chciał? A pojadę do Chicago. A po co będziesz do Chicago? A tam kupę rodziny, mówi, tam, tam będę aktorem. I tak to szło z roku na rok i kiedy Robert ostatni raz byliśmy, przemawiał, już nie mówił z pamięci, ale długie teksty recytował z pamięci. O Ojcu Świętym, różne, księdza profesora Tischnera cytował. W kapelusiku miał te życzenia. I on mówi tak, eee, Robert, chyba będzie z aktorem, mówi, ale już pamiętasz, żeś przychodził, zawsze mówiłeś z pamięci, a dzisiaj zaglądasz do kapelusika. A tak i z jego mość, e, jego mość, bo to na Podhalu mówi na księdza jego mość, mówi, no tak już ta pamięć nie taka, <laughs> mówi człowieku, dopiero osiemnaście lat będziesz miał, a już mówi, że pamięć nie taka. Więc takie to są te, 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 te młodzieżowe zespoły, ale bardzo ważne i oni to do dzisiaj pilnują i ja też podziwiam i zapraszam ich właśnie na tą choinkę, oni przyjeżdżają, że oni znajdują, bo są, górale są bardzo niecierpliwi, że oni znajdują czasu na te próby, na te tańce, to wszystko, granie na skrzypcach, to, to jest piękne. Bardzo wam tego gratuluję i teraz też za was się pomodlimy w tym apelu modlitwy jasnogórskiej. Obejmujmy was wszystkich, którzy tu jesteście, z tymi wszystkimi intencjami. Te obrazki, które dają relikwiami, pamiętajcie, jeżeli ktoś jest chory albo gdzieś, prawda, dać mu taki obrazek. Wiele znaków, cudów i tak dalej, które się zdarzyły, dzięki temu dzisiaj też nawet wspomniałem niektórych. I, i to był zastaniec Ojca Świętego. Ojca Świętego, który kocha rodzinę, troszczy się o rodzinę, o wszystko. Jak mówię, u Pana Boga jest wszystko możliwe. A więc ogarnijmy wszystkich, nasze rodziny, naszych bliskich, znajomych, tych wszystkich, którzy przyczynili się do tego, że takie dzieło tu powstało, tych wszystkich, którzy tutaj się spotykają, są i są ubogaceni Ojcem Świętym Janem Pawłem, o którym wołali, pamiętacie, w dzień śmierci Sancto Subito. To najpierw odmówię Anioł Pański. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. A Słowo stało się ciałem Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Się stali godnymi.
Módlmy się, łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcieleniem Chrystusa, Syna Twego poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni. Przez tegoż Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu.
Była na początku, zawsze i na wieki wieków. Amen.
Ogarnijmy wszystkich zmarłych. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
Światłość wiekuista niechaj im świeci.
A teraz łącząc się z pielgrzymami tutaj bliziutko na Jasnej Górze, ośpiewajmy apel jasnogórski. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. I co, błogosławieństwo? Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Pan z wami. Na noc spokojną i koniec szczęśliwy wam, waszym bliskim, waszym rodzinom niech błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Ja Bóg zapłać za zaproszenie.
Proszę jeszcze zostać, księże, proszę się przesunąć do środka. Tak. Teraz poprosimy pana dyrektora i panią dyrektor na scenę, pana profesora i panią dyrektor na scenę. Młodzież niech siądzie. Piotr, masz ten utwór, który śpiewaliście, Abba, Ojcze. Niech przesuną ten utwór, tam znajdziecie sobie w nutkach. Oczywiście, proszę, zapraszamy. A teraz sobie z Państwem zaśpiewamy i z naszą kochaną dyrekcją. Prosimy, proszę tu na scenę. Pan dyrektor, witam serdecznie. Dać mi radę. Witam serdecznie. Jeszcze raz, profesorze. Dam Ci, ojcze, oczywiście mikrofon, tym razem ten. Państwo w domach swoich będziecie śpiewać razem z nami. My, proszę Państwa, wstajemy, bo to na siedząco to się śpiewa do bani. Zanim oni się tutaj nastroją, to chwilkę. Pani dyrektor, fajnie mieć taką młodzież ze sobą, prawda? A jak wam się podobało dzisiaj u nas? No to przyjedźcie jeszcze kiedyś do nas. Przyjedziecie? Dobrze, cieszymy się. Ja chciałem podziękować w tym miejscu, zanim zaczniecie, jeszcze całej obsłudze Muzeum Monet i Medali, firmy Prezydent i Państwu, którzy tutaj dzisiaj jesteście z nami, telewizji Premium Media, że jesteście z nami i widzom internetowym, którzy oglądają na całym świecie. Słuchamy, śpiewamy razem. Mistrzu, daj czadu. Jesteśmy jedna rodzina, tak dobra Biblia. I teraz jest ta godzina.
Brawo bardzo, Dąbrowa!
Te, te dziewczynki są przyszłością naszej orkiestry, one są właśnie uczące się.
Pani dyrektor, pani pozwoli, że tutaj na ręce pana Piotra i na twoje. Muzeum Monet i Medali Jana Pawła drugiego w Częstochowie. Dziękuję Młodzieżowej Orkiestrze Dętej Dąbrowy Zielonej za występ, który uświetnił spotkanie z cyklu Z Janem Pawłem drugim ku przyszłości. Proszę nam jeszcze coś powiedzieć.
No, było nam tu bardzo miło, że zostaliśmy tu zaproszeni, ale to wszystko dzięki panu Piotrowi. Pan Piotr jest sprawcą naszej tutaj dzisiejszej wizyty. Naprawdę dziękujemy.
Ja go nigdy nie widziałem tak zestresowanego jak dzisiaj.
Jesteśmy... Tak, właśnie widziałam, jaki miał strach w oczach, jak przyszło mu tutaj dyrygować, bo to najgorzej jest występować właśnie przed swoją publicznością. Prawda, panie Piotrze? Tak, my to znamy, także na występach gdzieś tam dalej występuje nam się tak bardziej na luza, tak luzacko, a tutaj jak, jak my występujemy u siebie na miejscu, to też tak mając swoją publiczność, to chcemy, żeby było jak najlepiej.
To nie, to nie przed publicznością, pani dyrektor, to przed właśnie księdzem kanonikiem.
<laughs>
To jest gość prawie z Watykanu, to jest to.
No.
Słuchajcie, nigdy nie spotkałem tak skromnego księdza jak on. Natomiast, tak jak mówimy, ksiądz do specjalnych poruczeń. Wszędzie, gdzie jest coś, coś się pali, od razu księdze, proszę przyjeżdżać, coś trzeba zrobić. Kochani, bardzo jeszcze raz dziękuję.
Także ja jeszcze słowo. Dziękujemy bardzo serdecznie tutaj całej publiczności, że też wytrzymała do końca, bo dzisiaj troszeczkę chyba też to trwało. Tak, że była na tyle cierpliwa, że wysłuchała tej naszej młodzieży, jak gra, i również dziękuję wam, droga młodzieży, za to, żeście zechcieli przyjechać, swój czas poświęcili, bo wiem, że prawie już chyba wakacje, ale chyba jeszcze jutro taki ostatni dzień z tego, co wiem. Także serdecznie dziękuję.
Pani dyrektor, ja tak panią trzymałem, niech pani spojrzy na twarze tych wszystkich ludzi, którzy tu są. Proszę zobaczyć, uśmiech szczery do pani skierowany, że pani wytrzymuje z nami tak długo. Jeszcze raz za to bardzo dziękuję. Proszę państwa, nie rozchodźmy się. Ja za chwileczkę państwu rozdam ci, którzy oczywiście chcą przyjść za miesiąc, nie wyjeżdżają na wakacje, na spotkanie z biskupem Stefanem Stanisławem Stefaniakiem, występ zespołu Pobudka, rewelacja, młodzi ludzie, młodzi ludzie, którzy chodzą jeszcze do liceum. Będziemy mieli za miesiąc piękne spotkanie, piękne, takie samo jak piękne było dzisiaj, za które serdecznie raz jeszcze dziękujemy wszystkim. Panem Bogiem dobrej nocy i zdrowia, do zobaczenia za miesiąc. I przypomnę jeszcze tym, którzy przyszli później, żebyście nie zapomnieli. Poczekajcie sekundkę. Tylko jeszcze proszę trzymać mikrofon, proszę się pokazać całemu światu. Może ktoś Państwa zaprosi. Oglądają nas z całego świata. Słuchajcie, tu znajdziemy. Jeszcze raz przypominam, spotkanie z Lechem Makowieckim dwudziestego trzeciego czerwca, godzina osiemnasta w Muzeum Monet. To będzie wtorek w przyszłym tygodniu już.